Drodzy widzowie festiwalu Etiuda&Anima, mam przyjemność porozmawiać z kolejną twórczynią animacji polskiej. Ze mną na łączach reżyserka pani Marcjanna Urbańska i animacja Dom. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początek spytam o rzecz taką może absurdalną. Zapraszam do zobaczenia tego filmu, żeby zrozumieć, o czym rozmawiamy, ale zapytam wprost, skąd się wziął w pani animacji chmurnik? Właśnie pomysł na przezroczystą, olbrzymią postać na łące, która przechodzi obok smutnej dziewczyny. I chciałam podpytać, czy to może mieszkaniec lasu, czy to duch, czy to zwierzę, kim jest chmurnik?
Wszystkie stworzenia występujące w tym filmie to są stworzenia z mitologii słowiańskiej. I chmurnik był taką postacią, która odpowiadała za pogodę. Tak. No i tak jak inne stworzenia występujące tam, wszystko się opiera na tej mitologii.
Mhm. A chciałam zapytać, czy też inspiracją do stworzenia takiego świata i tych stworów albo zwierząt, coś pomiędzy tym, były jakieś takie osobiste doświadczenia, na przykład obserwacji mikroistot w lesie pojawiających się, czy pani jest częstą gościnią lasu?
To znaczy dla mnie to połączenie z naturą jest bardzo ważne i ogólnie związki pomiędzy człowiekiem a lasem i naturą. Ten film powstawał w okresie, kiedy ja bardzo dużo czasu spędzałam w Wigierskim Parku Narodowym. I tak jak wcześniej powiedziałam, ta fascynacja pierwotnymi wierzeniami się tutaj bardzo odbija też.
Mhm. Oprócz tych zwierząt i natury, o której opowiadamy, też myślę, że głównym motywem filmu jest samotność i chciałam dopytać, czy fascynuje panią samotność na takiej zasadzie, że zauważyłam, główna bohaterka jest zbieraczką owadów, właśnie samotniczką, jej domownicy, prawdopodobnie ojciec i matka są zajęci, więc ona ma dużo czasu, żeby doświadczać tego lasu, żeby się wgłębiać w różne jego warstwy. No ale punktem wyjścia właśnie jest ta samotność, to spędzanie czasu w naturze i chciałam podpytać, czy ten temat był szczególnie ważny przy tworzeniu tej animacji?
Tak naprawdę postać, główna bohaterka istnieje głównie po to, żebyśmy mogli obserwować jej oczami to, co się dzieje. Ona jest swego rodzaju przewodnikiem dla nas. Jeżeli chodzi o ten motyw samotności, no to ona po prostu przez to, że mieszka na skraju lasu, bardzo dużo czasu tam spędza, jednocześnie no, są ci rodzice, widzimy, że jej relacje z rodzicami są dobre, ale faktycznie nie ma rówieśników, z którymi mogłaby się bawić, więc ucieka w to odkrywanie.
Mhm. No i właśnie wgłębiając się w te warstwy lasu i idąc tam głębiej, głębiej, napotyka ona na taki portal, taką aleję drzewną, do której wchodzi i która ją zarazem fascynuje, ale też właśnie niepokoi trochę, mam wrażenie. Ona wpada do wody, czuć tam niepokój, takie trochę zagubienie, ale też coś fascynującego, coś, co ją wciąga. I chciałam podpytać, jak też dużą rolę w tej animacji pełni sama wyobraźnia. Czy to jest tak, że dziewczyna sobie to wyobraża, czy ona faktycznie to widzi? W jakim ona się znajduje stanie?
Cóż, no nie mogę odpowiedzieć na to pytanie, czy ona sobie to wyobraża, czy faktycznie widzi. No, mogę jedynie powiedzieć, że najważniejsze procesy, które się w nas odbywają, odbywają się w naszej podświadomości, która przebija się właśnie przez sny. Jeżeli chodzi o moment, w którym ona przechodzi do tego świata duchów, no bo tak to nazwijmy, prowadzi ją tam ognik, czyli w mitologii słowiańskiej stworzenie, które mogło być na przykład zmarłą duszą, jakby duszą, która prowadzi ludzi z suchej ścieżki właśnie w stronę bagien. I tam kolejną jakby, i faktycznie no, ona jest tam przestraszona. Później tak naprawdę przez tą wodę, która też występuje bardzo często w mitologii jako swego rodzaju przejście do innego świata. Właśnie w momencie, kiedy już przechodzi przez tą granicę, zaczyna się ten spokój i ciekawość, ten strach zostaje w tym naszym świecie.
A jak długo powstawała sama animacja?
Sama już bez tworzenia storyboardów i planowania historii, myślę, że no to były 2 miesiące.
Też
Bardzo mocno się skupiłam na tłach też i na wizualnej stronie tego filmu.
Opiekunem artystycznym tego projektu, tej animacji był Piotr Dumała i też chciałam podpytać, jak przebiegała wasza współpraca, czy działo się coś szczególnego, czy pamiętasz jakieś ważne momenty, kluczowe momenty przy powstawaniu filmu?
Tak, opiekunami artystycznymi był Piotr Dumała i Piotr Milczarek. Obaj mi bardzo pomogli, natomiast ten film przechodził przez różne fazy. Z początku właśnie miał być to film o samych tych postaciach, o samych tych stworzeniach, lecz po czasie uznaliśmy, że lepiej będzie, jeżeli znajdziemy właśnie przewodnika w tej historii, coś, co to łączy, ktoś, kto nas przeprowadza przez cały ten świat. I myślę, że to była właśnie ważna decyzja w tworzeniu tego filmu.
Jeszcze jedna rzecz mnie zastanawia. Zastanawiałam się, czy chciałaś przedstawić w tym filmie obraz jakiegoś alternatywnego domu leśnego, a właściwie takiego domu, który się wydarza właśnie w głowie, w wyobraźni i czy widzisz jakiś taki związek pomiędzy tym, w jakim miejscu osadziłaś bohaterów i to, jak rozwija się ich wyobraźnia?
No właśnie, tutaj jest to pytanie, czy to jest wyobraźnia, czy to dalej jest rzeczywistość i no wydaje mi się, że w momencie, kiedy na przykład śnimy, to dalej jest to pewien rodzaj rzeczywistości. Jeżeli chodzi o tą jej podróż, to ona szuka po prostu bezpiecznego miejsca i to, gdzie dochodzi, to nie do końca jest jej dom. On jest jakby umiejscowiony w podobnej przestrzeni, ale no dzieje się to wszystko gdzieś właśnie w jej podświadomości, w tym świecie duchowym. No jest to jakaś taka opowieść o takim wewnętrznym rozwoju.
Super, bardzo dziękuję za rozmowę na temat tego filmu. Była ze mną pani Marcjanna Urbańska, reżyserka właśnie animacji Dom. Bardzo dziękuję. Weronika Stencel.
Bardzo dziękuję. Do widzenia.